Siemka, witam was serdecznie w 10. jubileuszowym odcinku z serii Let's Play Lesy 2013. A jest ze mną Adrian LS,
Witam.
Chmielu i Osa LS 2013.
Witam.
Siema!
Dzisiaj krótko zaprezentujemy nasze mody na nowej mapce. Sorry, że tak co odcinek mapkę zmieniamy. Dawno odcinka nie było, więc mapkę zmieniłem, bo tamtych modów nie mam już. A teraz zaprezentujemy mody. A jakie dokładnie są? Opryskiwacz to taki zwykły opryskiwacz, kultywator, rozsiewacz, siewnik, Unia.
Rola?
Co?
Przepraszam, że się wtrącę, ale pies go chyba obsikał.
To mnie to gówno obchodzi, to jest opryskiwacz. Tutaj traktor, Ursus 1014, dwa bizony z 056, jeden z kabiną, drugi z daszkiem. Sipma i Ursus ten taki sam, 1014. A tutaj schowane są oczywiście nasze dwa takie też traktorki. Zetor 7745 chyba? Tak. I tutaj 902 Ursus. A dzisiaj tak nowy rok, właśnie chcemy wam życzyć szczęśliwego nowego roku od wszystkich. Jeszcze zapraszamy na naszego TeamSpeaka.
Ten tego?
Wszystko podane w opisie. A dzisiaj będziemy, co będziemy robić dzisiaj?
Żniwa?
To byśmy takie zrobili noworoczne żniwa może.
To zrobimy.
Ja nie wiem, byśmy się ustalali.
Dobra to.
Ja wsiadam do bizona.
Gdzie drzwi dobre zamykasz? Patrzę za hardcore przez wroty. Przepraszam, drzwi, wroty.
Dobra, to kto tam kosić będzie, nie wiem kto.
To ja będę dzisiaj kosił.
Ja tam mogę kosić! Mojego bajzona odpala. Ty świntucho wziąłeś mojego bajzona.
Mój jest bajzon.
I mój też bison.
Panie, a ten bajzon na ropę czy na co? Na co
Na
Na gaz.
to jest, na gaz?
benzynę! Na gaz! Panie, na gaz.
Ja będę podjeżdżał.
Panie, ale pan se felgę obsikał.
To ty będziesz... Osa będziesz presował.
Panu pies obsikał to felga czy co? Wezmę 912, jo? Ja wezmę jedną przyczepę.
Osa, ty będziesz mógłbyś prasować.
Czekaj, posprawdzam, czy wszystko działa. No sprawdzane było, ale to wiecie, jak to w Bizonie.
No. Bizon polską maszyna.
Ale to jest kurda kolejka, jak po kiełbasę kiedyś, jak za PGR-a.
Jak przy skupie.
Przepraszam, jak za komuny.
<laughs> Jak ze komuny.
No.
Dobra.
<laughs>
Jak po polską kiełbasę do sklepu. Ale jeszcze, no nie, na słomę jedziemy, nie?
No.
Ja już prasę mam przygotowane.
Nic nie jedzie.
Po co na mnie trąbisz?
Oj tam.
Dobra, poczekajcie.
Zaraz te pole kosimy?
Osa, poczekasz na chwilę, niech przejadą parę razy.
Dwójką. Czy jedynką?
To poczekaj chwilę, tam nie jedź całkowicie za mną. Ustawię header sobie.
Mielu, podjedź, bo ci ciągnik trochę przesuna.
Zero.
Jezus! Niech oni trochę na koszu, ja to nie będę, wiesz.
Osa, może zjechać powoli.
Jakbyście chcieli wiedzieć, jaka jest nazwa mapy, wszystko będzie podane w opisie.
Weź mi trochę chmielu cofnij, o, bo ja mam też trochę laga dostałem akurat. To weź mi cofnij ciągnikiem, no. Czemu ty podbierak podniosłeś?
Spoko. Spoko. Rozłóż presa, jakbyś mógł.
Co mówiłeś?
Żebyś presę rozłożył, ale już jest.
Ale nie, no weź cofnij. Po co to ten?
No spoko.
Ale ona chyba do prasowania jest rozłożona, ty.
Właśnie nie wiem, albo jest, albo nie. Dobra.
Dobra, weź mi ją daj.
No.
Tego ciągneka.
No łap. Podbierak trzeba opuścić. Ej, teraz jest poskładana.
A ja teraz jest tryb roboczy.
No teraz, teraz.
Przepraszam za omijanie. Zagapiłem się. Niepotrzebnie rano piłem alkohol. A prezes miał rację, lepiej nie pij.
Osa.
O Jezus.
Hu, hu, hu.
Panie, ten ciągnik pali.
Ty masz oponę przebitą, czy taki górzysty teren?
Górzysty teren.
Myślałem, że ci się opona przebiła, to dopiero by było. Straty by były.
Zobacz tamtego chmielu czy słoma sucha.
Spoko. Jest okej. Adrian.
Tak? Aha, przepraszam.
Powoli, osa.
Te bizony takie głośne, że...
Osa troszeczkę wolniej, bo zapchasz.
Ale ja nie prasowałem, ty.
Jak nie?
Nie prasował. Adrian.
To do kłosa.
Osa, co, gdzie tak do tyłu szybko? Co ty robisz?
To się blokuje ta prasa. Wiązać nie chce, albo co?
Może sznurka nie masz?
Nie no, sznurek zmieniałem. No panie, no, to co ten ciągnik na gaz on tak zapieprza?
Ej, może zmienić wersję tą 10.14 czy...
Właśnie, może.
Panie, jedź pan tym ciągnikiem, ja patrz mi się srać chce na to.
To co?
Musimy kupić mniejszy ciągnik. Musimy uzbierać pieniądze i zakupić coś lepszego.
Nie, weź, nie zmieniaj czujnika! Nie zmieniaj czujnika, ty! Ja będę podjeżdżał! Bo nie na gaz, ty bardziej go ogarniesz.
Na pewno, na pewno.
Aha.
Jeżeli macie jakieś pytania do nas i w ogóle, piszcie w komentarzach, będziemy w następnym odcinku odpowiadać na nie.
Yes, of course.
Czekaj, pojadę.
No dobra, jedzie, jedź, spokojnie.
Osa, jak cię mogło lagować?
Nie, nie laguje, tylko łapie no ten ciągnik na gaz.
Chmielu jedzie. Osa chyba nie ma nogi, wyczucia nogi chyba nie ma, wiesz.
No.
Możliwe.
Wczoraj chyba gdzieś był na weselu. Albo na portalamie. No nie wiadomo, co on wczoraj robił. O.
Osa, jedyneczką, wszystko idzie.
A nie, piątka i bucior. Pełny chmielu?
No oczywiście.
Znaczy Rola, pełny jesteś? Nie. Zaraz wysypiemy, nie?
Rola chyba jakąś awarię ma. Łańcuch mu chyba spadł, albo pasy leciały.
Tylko na dym poszedł. Kurda, pasek. Mówię, że pasek poszedł. Teraz wejdź do PGR-a, podjedź po ten nowy pasek.
Leży gdzieś tam w słomie? A on czasem tam w słomie gdzieś nie leży? Poszukaj w słomie, czy nie ma paska.
Ale jak będzie, to będzie pęknięty.
No właśnie.
Zapchało się w diabły.
Osa, przesunąłbyś? Traktor? Czekajcie, ktoś mnie na TS-ie.
O jest. Mielu.
No co jest?
Zobacz na CS-a.
Na TS-a.
Na wycieraczkę.
No, był tam, pisałem, pytał się, czy to powiedziałem, że nagrywamy.
No i dobrze. Ej no, niech ktoś podjedzie, nie?
Sorry chłopaki, ale jak człowieka ciśnie, to musi iść, nie wytrzymałem.
No, oczywiście.
A ja myślałem, że ten.
O Jezus, a my myśleli, że pasek klinowy poszedł.
No, pasek ci wiesz, że ten.
Kurna. A tak dym szedł z tego.
Osa, bo cię puknę.
Aha, no i się nie zmieścisz. Panie, no oni na gaz też, no co wy tu macie za czujniki?
Bo ci...
Same na gaz. Co to jest? Co to już produkują?
Same gazowniki.
Tak fajnie. No.
Kurna, no co to jest?
Na benzynę, my bogaci jesteśmy, musimy 60 jakąś zakupić, wiesz?
No diesla, kurna.
Ty iżla.
V8.
Lepiej w diesla wpieprzyć, a nie tam, kurna, gazowniki jedne. No patrz, panie, no jak on jeździ.
<laughs> Co się z tą belką stało? Ty masz taką...
Nie wiem.
Tak, ty masz taką siłę?
Pokaż.
Osa, ja nie... Kiedy coś tak pakował Osa, to ja nie wiem, nie? Nie wnikam.
O samo, żebyś tego tura odczepił. Nie odczepił, tylko opuścił.
Aha, dobrze, panie, no bo wie pan, ja tego diesla, nie?
Hydraulikę testową.
Co ja pieprzę tego, to oni na gaz, nie? No ja tam panu trochę płot obalił, no niechcąco.
Ty cholero jedna.
Podjedź, bo ja prawie, prawie pełny jestem.
Trzeba ten traktor wymienić, za szybki jest.
No. Albo presę trzeba.
Panie! Panie Osa.
Panie, no wie pan, ja tak za bardzo nie ogarnę, bo wie pan, ten ciągnik na gaz, nie? A czemu wy przerobiliście na gaz?
O taniej!
Panie, wie pan ile kosztuje na przerobienie na gaz?
Taniej! Taniej!
No ja wiem, że taniej, ale no panie, ile to przerobienie kosztuje?
No my bogaci, panie, jesteśmy.
Sypie się. Trzeba kliknąć O. Tam panel, wiesz, zrobiłem taki fajny, sterujący w Bizonie nowy.
Wiem. Aha. O to drogie było.
Nie widzisz?
Jo, idź pan z tym gazem, kurna, pan się tym gazem bawi, kurna, no. I pan mógł na diesla przerobić, diesel lepszy.
Głodny jestem, trzeba coś na polu zjeść. Osa, idź po jakieś...
Aha, jakby co to praktycznie ja mam osaleć 2014, nie? Wiecie, nowy rok, nie ten.
Osa! Idź do chaty po jakąś zimną wódkę.
Pani, no... Ja tam nie mam czasu, nie? Ale wie pan co, chyba pójdę, bo jak ja patrzę na tego diesla, kurna, no przepraszam, tego... Ten kombajn, znaczy traktor na gaz, to wie pan o co chodzi, nie? Przecież srać zacięło, sraczkę żem dostał.
No. O, idź się pan wysra i wódę przynieś.
Ja pierdzie, ale mnie ciśnie. Matka, daj kawałek papieru, no pa, no i jest na Chrystus. Oje, oje. Oj, i ja weź matka przynieś, cała rolka przynieś, nie tam pół co to tam nie starczy.
<laughs>
<laughs> No, ale chyba srakę miał, ci powiem.
O, dobra, jo, już idę po tę flaszkę, kurwa.
Aż go słychać, Jezu.
No właśnie. On chyba na dworze robił, wiesz? W świniarni.
Ale to dół wykop, bo to jest toksyczne.
No. Ja tego nie będę wypychał. Traktorem.
Oj kurde, nie wiem jak ta szufla z Zetora wytrzyma.
Ej, czekaj, wypijemy. Chodź na header. Podniosę header. Wypijemy. Ej, lej pan. Dawaj pan mojego bajzona. Panie.
Nie, on...
Zaraz coś narobi.
Ej no! Ej, wyłaź.
Serwis pan zrób.
Wyłaź! Wyłaź!
Osa, dawaj mojego bajzona. Osa, wyłaź.
Panie, ja tak po alkoholu, wie pan.
Panie, dawaj.
Osa.
I co, ukradł ci tego Bizona?
Dziękuję. Nie ukradł, bo już mi dał. Teraz gdzie jedziemy? Kur.
Teraz, dobra, na ten odcinek może wystarczy. Dziękuję wam.
No pan... Nie, jeszcze po kieliszku, po kieliszku.
Dobra.
Jeszcze nie.
Dobra, po kieliszku jeszcze.
A czekajcie na mnie.
Dziękuję wam serdecznie.
No patrz, Jezus, nie no.
No, łeb zaczepiłem, no patrzyłem się do tyłu, no. Co ja włączyłem? Halogeny?
Wyłącz ten kombajn, ten na gaz, kurna. Wyłącz panie ten kombajn na gaz. Kurna, co ten pan robi, no?
Kto mi zamyka drzwi, mam takie pytanie.
O, ja tego nie wiem.
Przepraszam.
Na zdrówko.
Na zdrowie.
Aż prawda, że żniwa udane.
Otwórz pan mi drzwi, ja chcę z panem kieliszka wypić sobie, a pan takie tam coś się... Kurna!
Na zdrowie.
Na zdrowie.
A.
Na zdrowie, kielicha pan wypije, panu się od razu poprawi.
Żniwa udane.
Osa, popatrz się na chmiela. Mik, mik.
Panie, pan
Mik, mik.
Panie,
Co ty robisz?
Mik, mik.
Magik.
Mik, mik.
Pan zgasi ten kombajn.
Ej, chmielu, ogarnij to. Mik, mik.
Widzę to!
<laughs> Proszę państwa, znaleźliśmy pierwszego buga. Ja klikam, u siebie zamknij drzwi i u chmiela się otwierają. I zamykamy, i otwieramy, <laughs> i zamykamy.
I a jak ty mu to otwierasz?
No normalnie sobie otwieram i mu zamykam. Patrz. <laughs>
Jak ty to otwierasz i zamykasz?
Że miałem szczęście.
Osa. Osa, twoja maszyna. Poskładaj to.
Jak to otwiera i zamyka?
Ja.
Ej, chyba pełne.
No to na tylnią walnij.
Ale bo ci... Bo cię...
Dobra, już. Dobrze, wyjdę tak, wezmę taki kadr, zrobię może.
Panie, to pana, no...
Żegnamy się z wami. Ja oczywiście Rola 2014.
Nie, jeszcze... Po kielichu.
Ze mną obok jest
Chmielu, na razie.
no, Osa
Jeszcze po kielichu. Na razie.
i Adrian LS.
Na razie, do zobaczenia.
No.
Pamiętajcie, słuchajcie, jeszcze ostatnie. Pamiętajcie.
Subskrybować.